Trump łączy paracetamol z autyzmem.
Liczba przypadków autyzmu wzrosła o ponad 400%.
Instead of attacking those who ask questions, everyone should be grateful for those who are trying.
Eksperci grzmią na alarm, a ja postanowiłam zadzwonić do kilku lekarzy, naukowców, ekspertów i zapytać, o co tak naprawdę chodzi. Zapraszam na film.
Okay, let's go.
Biały Dom, Waszyngton. Prezydent Donald Trump wraz ze swoim nowym sekretarzem zdrowia ogłosili w poniedziałek kilka kontrowersyjnych tez dotyczących szczepień i autyzmu.
Czekałem na to spotkanie przez 20 lat.
And it's not that everything's 100% understood or known, but I think we've made a lot of strides.
Właściwie i nie jest tak, że wszystko jest w 100% zrozumiałe albo znane nam, ale myślę, że poczyniliśmy duże postępy.
I wish it was done a long time ago. Today, public health professionals, as we announce historic steps to confront the crisis of autism.
Dziś z radością gościmy najlepszych amerykańskich lekarzy i specjalistów zdrowia publicznego, którzy wspólnie ogłosimy historyczne kroki mające na celu stawianie czoła kryzysowi autyzmu.
Horrible, horrible crisis. I want to thank the man who of American politics along with me.
Okropny, okropny kryzys. Chcę podziękować człowiekowi, który razem ze mną wysunął tę tezę na pierwszy plan amerykańskiej polityki.
And we actually met in my office. Is it like 20 years ago, Bobby?
Spotkaliśmy się w moim biurze i to było jakieś 20 lat temu w Nowym Jorku.
It's probably 20 years ago in New York. That was about autism and how it happened and where it came from.
Jak pewnie słyszałeś, byłem programistą, ale miałem bardzo silne odczucie na temat autyzmu, tego jak się pojawia i skąd się bierze.
And he and I don't know, the word got out and developments in history.
Ten gwałtowny wzrost zachorowań na autyzm jest jednym z najbardziej niepokojących zjawisk w historii zdrowia publicznego.
There's never been anything like this. Just a few decades ago, 1 in 10, I would say that's probably 18 years ago.
Kiedyś było to 1 na 20 tysięcy przypadków.
In 31, but in some areas it's much worse than that, if you can believe it, 1 in 31.
Następnie 1 na 10 tysięcy. I to było jakieś 18 lat temu, a teraz jest to 1 na 31 przypadków.
And I gave numbers yesterday.
Od roku 2000 liczba przypadków autyzmu wzrosła o ponad 400%.
Instead of attacking those who ask questions, everyone should be grateful for those who are.
Co do wyników, które podał Donald Trump, okazuje się, że rozszerzono spektrum autyzmu. Dzieci, które kiedyś były klasyfikowane bardziej jako niesforne, teraz mają spektrum autyzmu. Zatem zwiększa się liczba tej populacji, ponieważ rozszerzyło się to rozpoznanie.
I can say that there are certain groups of people that don't take vaccines and don't take any pills that have no autism.
Swoją drogą myślę, że mógłbym powiedzieć, że istnieją pewne grupy ludzi, którzy nie przyjmują szczepionek i tabletek i nie mają autyzmu.
That have no. Does that tell you something? That's currently. Is that a correct statement, by the way?
Oni nie mają autyzmu.
There are some studies that suggest that, yeah, with the Amish, for example.
Czy to jest prawdziwe stwierdzenie?
The Amish, yeah, virtually.
Istnieją badania, które sugerują, że tak, na przykład w przypadku Amiszów.
I heard none.
Tak.
See, Bobby wants to be very careful with what he says, and he should, but I'm not.
Nie widziałam nic, nie słyszałam o autyzmie.
Ale chorują za to na choroby zakaźne, bo się nie szczepią. Najlepiej byłoby, jakby w ogóle nie było chorób zakaźnych, wtedy nie byłoby szczepień.
Paracetamol.
Basically, commonly known as Tylenol,
Co to w zasadzie jest?
during pregnancy can be associated with a...
Powszechnie znane jako Tylenol. Branie Tylenolu, no cóż, nie jest okej, nie jest w porządku.
For this reason, they are strongly recommending that women limit Tylenol use during pregnancy unless
To nie jest dobre, powiem to.
Jeżeli chodzi o paracetamol, nie ma żadnych konkretnych badań, które potwierdzałyby tę tezę. To są domysły.
Pompują, wygląda to jak pompowanie konia.
fragile child, and you get a vat of 80 different vaccines, I guess, 80 different blends, and they pump it in.
Masz małe dziecko, małe, delikatne dziecko, które dostaje w walizce 80 różnych rzeczy, szczepionki, chyba o 80 różnych, mieszanki i pompują to.
So ideally, a woman won't take.
Czy szczepienie jest jakimś ryzykiem? Oczywiście, że tak, bo są niepożądane odczyny poszczepienne. Ale na szali to jest mniejsze ryzyko niż choroby zakaźne. Podczas konferencji w Białym Domu zaproponowali m.in. usunięcie rtęci i aluminium ze szczepionek. Oczywiście dobrze by było rtęć i aluminium usunąć z tych szczepionek, gdzie one jeszcze się znajdują, natomiast są to tak zwane stabilizatory. Działają one tak, że te czynniki w szczepionce, które mają wywołać odpowiedź immunologiczną, są wówczas bardziej stabilne. Jeżeli wymyśli się coś innego, no to nie ma sprawy, bardzo fajnie. Natomiast na ten moment stosuje się jeszcze antybiotyki, tak zwaną neomycynę, ona też stabilizuje. Mówiąc krótko, wyboru nie ma. Pocieszające jest to, że szczepionek z glinem i rtęcią jest już bardzo, bardzo niewiele. Nowoczesne szczepionki nie zawierają w większości przypadków tych stabilizatorów. Ograniczenie liczby szczepionek podawanych naraz oraz opóźnienie niektórych szczepień, np. zalecane dla noworodków szczepienie przeciwko wirusowemu zapaleniu wątroby typu B, WZWB tak zwane, i robienie go dopiero w wieku 12 lat. Tę szczepionkę podaje się w Polsce, akurat w Polsce, z jednego względu. Zgadnijcie dlaczego. Ponieważ kobiety rodzą w szpitalach, a tam istnieje ryzyko zakażenia WZWB właśnie. I Trump ma rację, owszem, ta choroba przenosi się drogą płciową, ale zakażenie może nastąpić albo przez matkę, która już ma ten wynik dodatni, albo podczas porodu, kiedy to zakażenie może wystąpić właśnie w szpitalu, a 99,9% przypadków kobiet w Polsce rodzi właśnie w szpitalu. Odporność po tym szczepieniu podstawowym trwa mniej więcej 10 lat. Po tym szczepieniu, które się w pierwszym roku podaje. Podsumowując, Trump nie przedstawił żadnych konkretnych dowodów na połączenie autyzmu z paracetamolem czy ze szczepionkami, a dyskusja w tym obszarze nadal trwa. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, daj koniecznie znać w komentarzu, zasubskrybuj mój kanał, będzie mi bardzo miło i pomoże mi to go rozwijać. A jeżeli ten temat szczególnie Cię zainteresuje, następnym razem mogę przygotować konkretną rozmowę z ekspertem. Pa!
Okay, let's go.